Cześć, witaj w kolejnym odcinku Daily Vloga. Dzisiaj skupimy się na osiąganiu celów. Podam Ci kilka takich prostych tipów, w jaki sposób osiągać więcej albo realizować częściej rzeczy, które sobie postanawiasz, te cele, które sobie wyznaczasz. Nie będziemy skupiać się na samym wyznaczaniu celów, tylko bardziej na podejściu już do ich realizowania, czyli w jaki sposób, kiedy już wiesz, co chcesz osiągnąć, w jaki sposób zrobić, żeby to osiągnąć lepiej, szybciej i z większym prawdopodobieństwem. Więc na, na samym początku zaczniemy od tego, że bardzo często ludzie wyznaczają sobie zbyt duże cele. I nie chodzi mi o to, że cele nie powinny być duże, tylko że kiedy wyznaczą sobie ten duży cel, to to jest jedyne, co sobie wyznaczają. Natomiast to, co powinniśmy zrobić, to każdy duży cel podzielić sobie na mniejsze etapy. Dlaczego ym, warto skupić się właśnie wtedy na takich małych etapach i małych celach? Już pomijając w ogóle to, że łatwiej jest to ogarnąć gdzieś tam w umyśle, łatwiej jest się rozliczyć, to jest też jedna taka prosta zależność, że im bliżej realizacji danego celu jesteś, im bliżej jesteś jego osiągnięcia, tym bardziej jesteś zmotywowany i tym bardziej skłonny jesteś przycisnąć trochę bardziej, tym bardziej skłonny jesteś do pewnego rodzaju poświęceń, do pewnego rodzaju wykluczeń, żeby zrealizować ten cel. Czyli jesteś w stanie zrezygnować z jakiejś tam przyjemności po to, żeby docisnąć jeszcze, bo już widzisz, że jesteś blisko tego celu. I to jest taka bardzo prosta rzecz do zrozumienia, bardzo logiczna. Jeżeli masz duży cel, jeden ogromny cel i nie podzielisz go na żadne etapy, to blisko osiągnięcia tego celu będziesz dopiero pod koniec. Natomiast jeżeli ten cel podzielisz sobie na dziesięć etapów, to będziesz w trakcie osiągania tego jednego celu dziesięć razy blisko osiągnięcia danego etapu. Czyli dziesięć razy będziesz miał takie okresy, kiedy będziesz mógł przycisnąć. Po prostu statystycznie i stosunkowo jest łatwiej być bliżej osiągnięcia małego celu, niż być bliżej osiągnięcia dużego celu. W momencie, kiedy wszystkie Twoje cele są takie ogromne, typu zrzucić trzydzieści kilogramów, zarobić milion dolarów i takie, takie rzeczy, no to ciężko będzie Ci doświadczyć tego momentu, kiedy czujesz, że jesteś już blisko i kiedy naturalnie możesz po prostu przycisnąć. Dlatego warto te cele po prostu dzielić na mniejsze etapy i koncentrować się właśnie na osiąganiu tych kolejnych etapów. Natomiast poza tym, że przyciskamy, to jest jeszcze druga strona medalu, czyli właśnie ta kwestia tych wyjątków. W momencie, kiedy wzięlibyśmy sobie na warsztat taki cel jak zrzucić trzydzieści kilogramów wagi, to w momencie, kiedy dam sobie mm, pół roku na coś takiego, no to cały czas sobie myślę, ok, mam pół roku, żeby zrzucić trzydzieści kilogramów. I w momencie, kiedy patrzę sobie na taki jeden dzień, jakim jest dzień dzisiejszy, jest powiedzmy dzisiaj co mamy, sobotę, to myślę sobie tak, zjeść ciastko czy nie zjeść ciastka? Ok, chcę schudnąć trzydzieści kilogramów, ale mam na to pół roku.
Jedno ciastko nie, nie załatwi sprawy. Nieważne, zjem sobie dzisiaj to ciastko. Dzisiaj akurat sobie odpuszczę, bo mam jeszcze pół roku. Natomiast gdybym ja sobie to podzielił, to wyjdzie mi powiedzmy kilogram tygodniowo. I kiedy myślę sobie o kilogramie tygodniowo, to mam siedem dni, w których muszę zrzucić kilogram wagi. Więc jeden dzień waży troszeczkę więcej. Waga, znaczenie tego jednego dnia jest większe. Więc kiedy myślę sobie o celu tygodniowym, że w ciągu tygodnia muszę zrzucić jeden kilogram, to kiedy zastanawiam się, czy w niedzielę zjeść ciastko, to częściej będę wybierał jednak to, żeby tego nie zrobić, ponieważ widzę ten cel, widzę, że jestem już blisko jego osiągnięcia, bo to jest tylko ten okres tygodniowy. Nie patrzę na to, co mam do zrobienia w pół roku, nie manipuluję swoim samym sobą, że mam tak dużo czasu jeszcze i że ten jeden dzień nie ma znaczenia, tylko ten jeden dzień ma ogromne znaczenie, bo to jest jeden z siedmiu dni do realizacji mojego mikrocelu. Ja patrzę na te mikrocele właśnie. I tydzień po tygodniu będę zrzucał jeden kilogram, aż w pół roku się okaże, że zrzuciłeś te dwadzieścia czy trzydzieści kilogramów, dlatego że właśnie myślałeś takimi partiami. I to jest właśnie bardzo skuteczne, czyli nie pomyślisz sobie na zasadzie, akurat dziś zrezygnuję z tego, akurat dziś nie będę dbał o ten nawyk, nie będę się spinał, no bo mam przecież jeszcze sto osiemdziesiąt dni. Tylko będziesz sobie myślał, ok, myślę w temacie siedmiodniowym, więc jeden z siedmiu dni ma znaczenie, więc dzisiaj jednak nie zjem tego ciastka, czy nie zrezygnuję z danego nawyku, zadbam o coś bardziej, bo mam tylko siedem dni, żeby zrealizować jakiś mały cel. Czyli tutaj działa po prostu taka kwestia tej pozytywnej presji, o której już wielokrotnie też rozmawialiśmy. I tutaj mam też jeszcze dla Ciebie taki temat dotyczący samego wdrażania celów i myślenia w w kategorii realizowania celu, dochodzenia do celu albo realizowania danego nawyku, budowania nowej tożsamości i wdrażania pewnego rodzaju zachowań. Zobacz, jeżeli będę myślał w kategorii tego, że chcę na przykład zrzucić dwadzieścia kilogramów wagi, to w momencie, kiedy zrzucę te dwadzieścia kilogramów, no to dalsze zrzucanie wagi przestanie mieć sens. Czyli wszystkie nawyki, wszystkie zachowania, które będą prowadzić mnie do tego, żebym zrzucił dwadzieścia kilogramów, przestaną mieć w ogóle sens w momencie, kiedy osiągnę ten cel, ponieważ nie mam nic dalej. Czyli w momencie, kiedy chcesz dojść gdzieś tam, do jakiegoś punktu, przykładowo weźmiemy sobie, wyznaczymy jakiś punkt na mapie, to jeśli drogą do tego punktu i sposobem zrealizowania tego celu, że dojedziesz tam, jest podróż, jest to, że będziesz jechał sobie samochodem, to w momencie, kiedy tam dojedziesz, to zrealizowałeś swój cel i dalsza jazda nie ma sensu. Nie potrzebujesz dalej odpalać silnika i nigdzie jechać, no bo już tam dojechałeś. W momencie, kiedy chcesz zrealizować taki cel jak zrzucenie dwudziestu kilogramów wagi i twoje zdrowe nawyki żywieniowe, chodzenie więcej, spacery, sport i różne inne zdrowe nawyki, które będziesz wdrażał po to, żeby ten cel zrealizować, jeśli one są tym motorem, który doprowadzi cię do realizacji tego celu, to one przestają mieć rację bytu w momencie, kiedy ten cel osiągniesz i przestajesz je kontynuować, dlatego że osiągnąłeś już swój cel.
I tak się dzieje w momencie, kiedy wdrażamy zmiany tylko ze względu na jakiś cel i nie mamy żadnego planu, co jest dalej. Natomiast jeżeli skupię się na samych nawykach, na wdrażaniu zachowań po to, żeby zmienić swoją tożsamość i po to, żeby przy okazji osiągnąć jakiś cel, to w momencie, kiedy go osiągnę, po prostu wyznaczę sobie kolejny i po prostu będę kontynuował moje działania, dlatego że osiągnięcie celu nie jest jedynym punktem, do którego ja dążę, tylko bardziej skupiam się już na samych nawykach i na samych zachowaniach. Wtedy ta kontynuacja po prostu zachowań ma sens, bo one są już częścią mojej tożsamości, a nie są tylko sposobem realizacji jakiegoś celu. Więc po pierwsze musimy wyznaczyć sobie oczywiście duże cele, po drugie musimy podzielić je na konkretne, zarządzalne etapy, po to, żeby mieć tą presję, żeby nie rozwlekać działań, żeby każdy jeden dzień ważył troszeczkę więcej, żeby po prostu był, była taka pozytywna presja. A po drugie skupić się na tym, jakiej tożsamości potrzebuję, żeby osiągnąć ten cel i skupić się na budowaniu tej tożsamości, na budowaniu odpowiednich nawyków i na budowaniu odpowiednich zachowań w taki sposób, żeby realizacja tego celu była pewnego rodzaju wypadkową moich działań, była przy okazji, a nie była samym sensem tych wszystkich działań, czyli w momencie, kiedy już to osiągnę, co zamierzałem, to żeby był dalej sens kontynuować pozytywne zachowania i utrzymać odpowiednie efekty. I jeszcze jeden taki tip na sam koniec. W momencie, kiedy masz przed sobą jakiś duży cel i będziesz dzielił go na jakieś etapy, to bardzo często jest tak, że nie wiemy, jak zacząć. Żebyś zaczął, zrób sobie taki, taki prosty myk. Jeżeli masz na przykład cel, masz pięć etapów, to ten pierwszy etap podziel sobie jeszcze na dwa. Tylko ten pierwszy z pierwszego etapu to ma być taki mikro krok, taki krok, że aż wstyd go zapisać, że to jest taka pierdoła, że dłużej zejdzie Ci zapisanie jej na liście niż wykonanie jej. Przykładowo, chciałbym napisać książkę. Chcę, żeby książka miała dziesięć rozdziałów, więc moja książka ma dziesięć etapów. Etap pierwszy to napisanie wstępu i pierwszego rozdziału, przykładowo. Więc moim mikrokrokiem w etapie pierwszym, tym pierwszym mikroetapem będzie nie napisanie wstępu, nie napisanie pierwszej strony, tylko będzie utworzenie folderu na komputerze z edytorem tekstowym podpisanym tytułem tej książki i otwarcie go. To jest taka pierdoła, że nie bardzo jest jak opierać się i przerzucać to na kolejny dzień. Ciężko jest to nawet <clears throat> nazwać zadaniem, to jest taka głupota. Ale w momencie, kiedy to zapiszesz, w momencie, kiedy to zrobisz i w momencie, kiedy to wykreślisz ze swojej listy, to przechodzisz do drugiego etapu. Jesteś już w drugim etapie projektu. Już zacząłeś i już działasz. Gra zmienia się na zasadzie Z, z gry, która była wcześniej taka, że nie mogę zacząć mojego projektu, nie mogę zacząć, zabrać się za realizację celu, zmieniasz grę na zacząłem i jestem w trakcie. A to jest całkowicie inna gra. I w tym momencie Twoim zadaniem jest kontynuować projekt, a nie zacząć realizowanie projektu. A to jest ogromna zmiana. W tym momencie po prostu musisz już tylko kontynuować. I mimo że jeszcze w zasadzie nic konkretnego nie zrobiłeś, to jednak jesteś już w drodze. Takie mam dzisiaj dla Ciebie tipy. Mam nadzieję, że okażą się użyteczne przy realizacji Twoich celów. To był kolejny odcinek z serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i suba i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!